Siemanko, z tej strony Kuba i dzisiaj gram sobie w Hole in the Wall razem z...
Arkiem, czyli duże A, du, duże R, R, małe R, małe U i trzy kropka zero.
Tak. Ale wiesz... Ale nie mów tej nazwy. Ale nie mów tej nazwy, no. Takie trochę takie.
No w sumie taki to jest taki sobie. O, le, lider!
I czekaj, jesteśmy, jesteśmy w tych samych teamach czerwonych.
Lider.
Ej, wiesz, że w czerwonym teamie są tylko trzy osoby? Znaczy dwie, tylko my jesteśmy w tym czerwonym teamie.
O nie.
Wiesz? Tylko my.
Pier...
Arek, tylko my jesteśmy w czerwonym teamie.
To co teraz? To teraz będzie...
Czaisz? Arek, czaisz? Tylko my jesteśmy w czerwonym teamie. Patrz, jak się na ciebie spojrzę.
O, teraz my! Teraz my!
O kurde.
Pie, pierwszy team, team run.
My teraz. Ale wiesz, to jest cały...
Nie no! Aż to dostaliśmy.
Donut? Jak donut? Jak...
Sam?
Ej, u mnie jest...
Six, three. Eee.
B, B, psz, B, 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 psz.
Ty to przyszedłeś?
Czak. Ej, ale u mnie w ogóle... U mnie był ten skok do góry tylko. U mnie był ten skok do góry, u mnie się coś zlagowało.
Aha.
A mi pokazywało, zostać, mi pokazywało tam coś, y, y, trudność niemożliwa.
A mi też, że, że trudno się mówi.
I ty miałeś tego donuta? Ej, i teraz wszyscy tak patrzą, co jest, jak on przeniknął przez ścianę? Teraz wszyscy mnie pewnie reportują. Teraz wszyscy takie, haker! Mówią do Robloxa, haker! KuBeK to haker!
<laughs> Gdzie ja jestem? Where me? No daj mnie. Ty mnie znajdziesz. No.
A, A ty, widzę cię!
<laughs>
Jak ty tam wlazłeś?
No to jest taka drabina.
No to nie jest... Tutaj jest drabina!
Ui!
Ej, to jest drabina, ja nie mogę, ja nie wiedziałem. Ja myślę, że po tym słupie się wspiąłeś jakoś.
Time over.
Yellow Team wygrał!
Way.
My byliśmy w czerwonym. Short! Shortcut jest? Shortcut.
Shortcut.
Co?
Solo run. O nie! Co teraz będzie?
Solo rundy. Czekaj, czekaj, ja jestem... Ty jesteś w czerwonym, a ja... Jestem... Jestem w którym? Jestem w żółtym. pięć podzielić na trzynaście.
Pięć. Nie.
Wybrał czas.
Nie, trzy.
pięć podzielić na trzy. pięć podzielić na trzy.
A no to pięć! No po prostu jak ty to mylisz?
No. Czekaj, pięć, ale pięć podzielić na trzy. Ja powiedziałem pięć podzielić na trzynaście. Dobra. Teraz coś niebieskiego.
A Face.
Awesome face.
Awesome.
Trudność normalna.
Awesome. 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 Awesome.
Ej, co? Ej, ale u mnie...
On, on utknął w tym.
Ej, ale u mnie... Ej, ale wiesz, u mnie go przepchnęło. Jak, wiesz, u mnie go przepchnęło, yy, jak jeszcze ściana go nie walła. To u mnie go już przepchnęło.
Ej, ale patrz, kuli mo...
Holo! Kule.
Kuli zrobić to nie no.
No znowu mają.
O, tutaj trzeba stanąć na rękach.
Ej, co? Ej, a u mnie jest... O, dobra. U mnie była ta twarz, naprawiło się już. Co? Ej, ale u mnie się ciągle coś zlagowane, u mnie się ciągle... Jak te ściany jeżdżą, to one mi się zmieniają ciągle. Znaczy patrz, jechało, najpierw była ta buźka, potem się zmieniło w to stanie na rękach, potem się zmieniło w nogę, a potem się zmieniło w donata.
Chodź. Co?
Skok. Skok. Trudność normalna. To jest, to jest łatwe.
Fail, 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 fail.
Co, już fail? Już fail, a ta ściana nawet nie pojechała. A już fail.
No, chyba do wody.
No bo on po prostu wskoczył do wody.
First monster!
O kurde.
Normal. I to jest normal, tak?
To jest łatwe.
Tutaj chyba trzeba się...
Co? Co? On przeniknął przez ścianę.
No tak. Ej, no tak.
Ej, on pewnie miał tak jak ja, że mu się coś zlagowało. I miał coś innego.
Ej, ale mnie wystrzeliło.
Kiedy ja?
Proszę. Ej, ale mnie wystrzeliło jak, jakoś. Stanąłem na gostka, no i mnie wystrzeliło nagle.
Dlaczego potem nie można wyjść?
Jump! Lewo?
A, dobra, wiem.
Ej, ej, że taki skok, taka jakby animacja w piwocie.
No. Tym, tym, tym. No to jest łatwe. Wystarczy. Ej, co ktoś stał w innym miejscu i przeniknął przez ścianę? Jakie to jest zlagowane czasami.
No mega.
A stań sobie na tą kulę. I po, e, czekaj, ja stoję na kulce, popchnij teraz tą kulę. Kurde, coś.
Nie mogę.
Ale lagi są. O, ty teraz stoisz.
O nie! Nie, mam spinera.
Spinner. Spinner. Trudny. Ej, co? O, o kurde.
Nie no. Ui.
Dlaczego ciebie przepchnęło, zanim to jeszcze się wzięło? Kurde, u mnie są takie lagi, że ja nie wiem.
Ej, no spinner, ale nie no.
A ja teraz będę. Ja jestem w żółtym teamie. A ty jesteś w jakim? W czerwonym.
Help. O nie!
I hate you. Jak jeszcze zwykłym skokiem to zrobił.
Ej, ale tu fajne, że można robić te specjalne pozycje.
No bo tak to przecież by się nie dało nic zrobić.
No w sumie.
No. Teraz ja!
O, kubek! Kubek! Kubek!
Co to jest?
Piano! Jak ty nie, nie stanąć tak bokiem? Ej, no tak, przecież... Ej, przecież trzeba chyba kamerą obrócić tylko.
Nie, u mnie ja muszę przybliżyć kamerę.
Ep, ep, ep,
A u mnie wystar wystarczy ty, ty, tylko...
No bo u ciebie się coś zlagowało z kamerą. Mm-mm.
Wiesz, Kuba?
O, teraz team czerwony. Y, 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 y.
Czyli twój team. Wiesz?
O,
O nie, to jest trudne.
Czekaj.
Awokado, wiem, wiem, wiem. To prawie, prawie na końcu. Dobrze. To ty byłeś?
Yeah!
Ty tu byłeś? Tak. A ty widziałeś? Czy ja ci powiedziałem?
Ej, teraz mnie znajdź. Kuba, znajdź mnie. Znajdź mnie. Spróbuj mnie znaleźć, za, za, za nim e, e, ty będziesz.
Siemano.
Tak! A, uciekam od niego. Uciekam.
Ja tam już to miejsce widziałem.
Łe. Oszukista.
O, to jest ja!
No, kubek.
Z zielonymi, różowymi gośćmi, z żółtymi gośćmi. To jest normal!
To jest norma.
Zobacz, ja się nie muszę ruszyć, ja wystarczy, że podskoczę.
E, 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 b, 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 b.
Ej, ale przecież... Ale to się zlagowało! Widziałeś? Ja nie trafiłem, ja byłem w tej dziurze jakoś. Ja wszedłem w tą dziurę, ale mi... A, bo oni jakieś te...
O nie! Wygrałeś.
Nie ja, tylko Yellow Team.
Uch, ty, ty,
I teraz czekaj.
Nie wolno tak mówić debilu.
Teraz...
Dobra, dlaczego powtarzasz?
Teraz...
Teraz czekaj, ja, ja znam.
Ja jestem w jakim teamie? Jesteś... Jesteś w, w czerwonym, w tym samym.
O nie, już na początek ja.
Woohoo!
Banan.
Jesteś ty.
Banan.
Swinging bananas. Ja patrzę na ciebie z góry. Mm-mm. Mm-mm. Udało ci się. Jak ty zrobiłeś to tak?
To, to, to drive. Drive.
Drive. Kierowca. Siemano.
Teraz to. Gościuwa, czy gość.
Ej, u mnie nikt, u mnie nikogo nie ma. A nie, dobra, jest już.
Lilie down chyba musi kliknąć. No, Lilie down.
Limbo. Ale to wystarczy się położyć, limbo.
Czyli lilie down. A! Gościuwa nie przeszła.
O, to jest gościu chyba, ale on po położył się, jak go przepchnęło. Ja nie mogę.
On się nie położył, tylko skoczył.
On się położył.
Piankę. No jak to normal, jak to jest easy?
Tak, to jest bardzo...
A!
Nie udało mi się obrócić.
Jaki głupi.
A wiesz, że to było chyba... To było z kogo teamu? To był mój.
Ej, ty! Ty teraz. Dajesz, dajesz.
Ja?
Ej, mi się zdawało. Ja przez chwilę widziałem, że ty.
Nie, nie ma. Ja jestem tam na górze.
To kto teraz?
Nikt.
Powietrze teraz?
U mnie nikt.
Mnie też nikt.
A!
Bem, bererem. Ej, widzę cię! Elo.
Ej, ale mnie tam nie było. Czy ja spadłem? Ja spadłem, Marek? Tak?
Nie wiem, o co ci chodzi teraz.
Ale że mnie to przepchnęło.
O, teraz nie, niebieski.
Arek, to mnie przepchnęło?
Co cię tu?
To, no to za ściana.
Nie, by, byłeś i znikłeś nagle.
Czyli tam, tam było nic. Tam y, powietrze teraz było.
Dosyć czwarty. A co można kupować za te końce? Po co te końce? Jak...
Nie wiem, nie wiem. Nie, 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 nie wiem, nie wiem.
Dlaczego ja bez przerwy jestem te, te...
O nie, to jest niemożliwe. Trudność niemożliwa.
Dlaczego, dlaczego ja zawsze jestem te, ten w czerwonym teamie? Ej!
Co?
Mam koszuleczkę.
Jaką? Jak to się stało? Ty to w shopie kupiłeś?
Nie, nie kupiłem tego.
To jest... To jest jakaś koszulka. Ty to wziąłeś?
No.
A u mnie się nic nie dzieje. O, gdzie jestem? Czerwony. Kuba. Co to można kupić?
Czerwony.
To za robuxy wszystko. Ej, to za robuxy, ale wiesz...
To po co te końce?
Ale wiesz, Arek, to wtedy możesz mieć wszystko. Znaczy, za robuxy to wtedy możesz mieć we wszystkich grach te, te ubrania, wiesz? Wyłącz się, czacie. Jump levels. To jest łatwe. Bardzo.
Ja się zdziwię, gdyby...
Co? Ktoś przeniknął przez ścianę pewnie jakoś.
Ja bym się dziwił, gdyby ten gosek to nie, tego nie przeszedł.
No ale on jakby stał na środku i przeniknął przez ścianę. Stage dwa. Team rounds.
O nie, teraz będziemy my, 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 my.
No.
To będzie Donut!
My jesteśmy teraz. A u mnie?
Donut, donut, donut.
Donut!
Co to się? Py, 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 py. Ty przeszedłeś?
Jest! Nie! Tak!
Czekaj, tylko jedna osoba to przeszedła.
Kurde. Ale ja tego nie przeszedłem. Dude.
Ej, co się stało? Ups, dobra. Elo, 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 elo.
No ale to, to koszulka jest jakby Błyszcząca. Jest taka jakby metalowa.
No to...
Jak jest ciemność.
No jak jest ciemność, to taka metal. Ej, z bliska to te, też tak wygląda jak jakiś metal. Naprawdę.
No.
Blue Team pięćdziesiąt punktów, Red Team trzydzieści punktów.
Ej, ona się tak wygina. Ta koszulka jak prawdziwa. Ej, jaki metal normalnie, metalowa koszulka.
To wygląda jak metal.
Cat mouse.
Ej, pa, patrz co ja potrafię zrobić.
Ej, to jest łatwe. No ja też. E, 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 e.
Po prostu jak się zmienia kamerę, to można...
No ja też, jak ja biorę w prawo albo w lewo, to ja tak patrzę. Mm. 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 Arek, patrz na mnie.
Jesteśmy żół- w żółtym teamie!
Jej.
B.
Arek, ale zobacz, zobacz, jak się obrócę na ciebie. Patrz.
A! Ej, no normalnie taka no, koszulki.
Drabina. Normalne. Ej, czekaj, czy mo- potem można się wspiąć? Potem można się wspiąć, ale wiesz, podskoczę normalnie. Dobra.
Rozmów się.
Kto teraz będzie? Teraz będzie ktoś z niebieskich, a potem będę ja albo ty.
Blue Team! A, a
Handstand. O, ty, to jest... Przecież to jest łatwe.
wystarczy ci stanąć na rękach.
Stanąć na rękach. Wystarczy stanąć na rękach.
<laughs> Nie, można usiąść sobie.
Usiad. O, usiadł.
To pizza zrobi.
Ja.
Kto teraz? Ja!
Arek. Wiem, że ja albo ty.
O.
dwadzieścia podzielić na cztery.
Pięć, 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 pięć. To jest, to jest łatwe.
dwadzieścia podzielić na cztery to jest łatwe. pięć. dwadzieścia podzielić na cztery.
Łatwe, e, łatwe. No, e, trzeba chodzić do trzeciej klasy. Wystarczy czy, czy do trzeciej klasy.
Nie no, ale przecież to jest takie łatwe.
No mega łatwe.
Wystarczy sobie obliczyć.
Jej, zdobyłem dla nas dziesięć punktów. Dla naszego teamu dziesięć punktów zdobyłem.
No, każda osoba dziesięć punktów. A teraz jest
Heart Monster!
Heart Monster.
Heart Monster! dziewięćdziesiąt dziewięć procent baterii! <laughs> Tak sprawdziłem. Ja mam naj, e, najlepsze momenty w życiu. Ej, telefonem będę nagrywał shortsy. Najczęściej. Telefonem najlepiej nagrywać shortsy.
No a czym? A czym można nagrywać? Shortsy.
Kamerą?
No ale wiesz, że na przykład możesz tam sobie w ustawieniach filmu ustawić, czy ktoś może z tego filmu robić memy, jakieś shorty.
O ty, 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 ty,
Jakieś shorty, czy ktoś może robić z tych twoich filmów.
ty, ty. O, stój po prostu.
Naprawdę.
No stój sobie. <laughs> Usiądź sobie.
I patrz, ale zobacz, ja usiadłem i ja wstałem idealnie, jak to się przesunęło. Wiesz, automatycznie mi stało.
Mam już dwadzieścia punktów. Ciekawe jak, jak tam tego Cuba sobie poradzi.
Kubek!
Poradzi.
R, Kubiszon osiem zero, R, the Batch, Builder's Clue. O nie, Donut! Donut, który jest impossible. Donut, Donut, który jest impossible. Donut, Donut, który jest impossible. Jest naprawdę impossible.
Przeczytaj sobie, co napisałem na czacie.
Dlaczego?
Bo to...
Proszę, proszę, proszę.
No właśnie.
Zostań zjedzony! Trudność niemożliwa. A jak ktoś to zrobi?
Dobra. Okej, napisałem tak.
Co tak?
Napisałem na czacie tak.
Dlaczego miałeś napisać? A ja powiedziałem ci, żebyś napisał tak?
O, co teraz? Nie!
Yellow. On jest trudność trudna. Ej, trudność trudna.
Łe.
Ej, jej nie zepchnęło. O, zepchnęło, dobra. Dobra, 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 dobra.
Co tutaj się dzieje? Wybina, wybina, biało, biało.
Spójrzmy się na tego gościa. Zobacz, jak to wygląda, jak ja tak się patrzę. Arega, zobacz, jak to wygląda, jak ja tak się patrzę. I patrz, co teraz nagle zrobię z nogami. Patrz.
Hej! Kuba, chodź, chodź tutaj. Podejdź do mnie. Hej!
Matematyka! O, no no. dziesięć minus trzy to siedem, będzie jakie łatwe. Jak te emotki?
To przecież... Przecież, przecież na, na, nawet Małgosia by chyba to umiała.
Ale czekaj, czekaj.
Ile to dziesięć minus trzy?
Emotka? Uwaga! P B, P, P.
No siedem. No widzicie, nawet Małgosia umie.
Emotkę wziąłem. Arek! Patrz. Uwaga. Tym. Uwaga.
Pa, pa. No no! No, bo już pora na YouTube.
Pora youtuberów.
Ej, mnie nie ma! Ej, co? Nie wywaliło.
Nie, jump!
Ej, ale Arek, co się stało, bo mnie... Ja nie jestem na mapce. Ej, co? Patrz! Ja nie jestem na mapce!
Bererere.
Ej, Arek, ja mogę zobacz, ja sobie stoję na rękach, ja nie jestem na mapce. Ja mogę robić te wszystkie rzeczy nie na mapce. I tylko, i okazało się, że tylko, że tylko ta gościowa to przyszła. Dlaczego? Dlaczego mnie nie wywaliło? Dobra, tam. Arek, chyba już będziemy kończyć.
No to...
No, yy, Arek, ustaw się tak obok mnie. No.
No.
To by było na tyle. Kończymy, kończymy jako niebiescy.
Lajkujcie oby...
To by było na tyle. Yy, ja się z wami żegnam.
Lajkujcie obydwa kanały i subskrybujcie też.
No, Arek i ty te... No, Arek. Pożegnaj się.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie wisisz, dobra.
Pa, pa.
<laughs> Dobra, subskrybujcie mój kanał.
Pa, pa.
Yy, jeśli film wam się spodobał, to lajkujcie i subskrybujcie też yy, kanał Arka.
Pa, pa.
Arek mówi papa. No i niara.